Przyznam się szczerze, ja nie byłem przygotowany na żadne wystąpienia. Poczułem się jako jeden z zaproszonych, aby być uczestnikiem tego, mi się wydaje, bardzo ważnego spotkania na temat tego, czym jest Amazonia, szczególnie w tym czasie, gdzie właśnie dużo mówi się na różne tematy, na tematy eklezjologiczne, na tematy również czysto takie, powiedzmy, socjalne czy polityczne, które dotykają tej części świata. Może na samym początku dwa, trzy zdania. Jestem od 36 lat, pracuję w Santa Cruz de la Sierra w Boliwii jako misjonarz. Jestem franciszkanin konwentualny, ale od 20 lat jestem biskupem i mówią, że już jestem franciszkanin ewentualny, bo ani u franciszkanów, ani gdzie indziej. No więc idę w tym kierunku. Więc 36 lat, mi się wydaje, daje jakieś takie prawo, abym, mi się wydaje, w sposób konkretny i jasny mówił o tych sprawach, które dotyczą tutaj nas w Ameryce Południowej. Uczestniczyłem już w dwóch synodach biskupów, pierwszy na temat młodzieży i drugi na temat Amazonii. I bardziej przeżywali wszystkie problemy związane z synodem ci, którzy byli poza aulą synodalną. Wiele stwarzano problemów, dyskusji, mi się wydaje, niepotrzebnych, dlatego że zabrakło, mi się wydaje, takiego, jak to powiedział ksiądz Tomasz, aby zrozumieć, co to jest region Amazonii. To jest region, który obejmuje 9 państw. To jest teren, który ma ponad 9 milionów kilometrów kwadratowych. To jest rejon, w którym prawie 50 milionów mieszkańców. To są różne tematy, które w tym rejonie się, powiedzmy, realizują. Dlatego papież Franciszek, kiedy w 2019 roku w styczniu spotkał się w Peru, w Puerto Maldonado z Indianami z tych wszystkich państw. Z Boliwii płynęli statkiem prawie tydzień czasu, żeby dostać się na to spotkanie. I gdzie papież Franciszek powiedział, że on przyjechał tam, aby z nimi się spotkać i aby ich słuchać. Więc byli przygotowani, aby właśnie przekazać to, czym żyją te rejony, które tworzą Amazonię. I na rozpoczęcie synodu papież Franciszek skierował do nas bardzo proste, ale wymowne słowa, kiedy mówi: ja nie chcę słyszeć od was żadnej poezji. Ja chcę usłyszeć od was, którzy tam mieszkacie, pracujecie, rzeczy konkretne. Jak żyją ludzie, co czują i czego od nas oczekują. Mi się wydaje, że to są bardzo ważne słowa, które później w jakiś sposób ukierunkowały naszą pracę ponad trzytygodniową w czasie synodu. Cóż można jeszcze powiedzieć, gdzie czas synodu to nie był tylko czasem, gdzie dyskutowało się o duszpasterstwie, o nowych metodach, ale to był cały kompleks problemów, których powiedzmy żyje tamtejsza lud, przepraszam, tak mówić od razu po polsku mi trochę brakuje słów, proszę mnie to zrozumieć. Ale była też mowa na temat sytuacji ekonomicznej, sytuacji ekologicznej. Była mowa na temat tych grup indígenas, które odchodzą od cywilizacji, zamykają się w swoim powiedzmy terytorium, w swojej rzeczywistości, tak zwana grupa Piaf. Być może będzie o tym jeszcze mowa. Patrzyliśmy też na to, kiedy słuchaliśmy miejscowych, tych, którzy na przykład w Boliwii mieliśmy spotkania z grupami indígenas, Indian tych różnych grup, a mamy 36 narodowości w Boliwii, w tej części wschodniej, graniczącej z Brazylią. Więc oni byli tymi, którzy nas prosili, abyśmy byli ich głosem. Te wszystkie postulaty, które na przykład z Boliwii żeśmy przedstawili w czasie synodu, to nie były refleksje biskupów.
To było wypowiedzią, my znaczy przekazaliśmy wypowiedź naszych Indian, tych, którzy prosili nas, abyśmy tę czy taką inną sprawę znaczy przedstawili na forum synodalnym. Mi się wydaje, że to był bardzo ważny moment, kiedy byliśmy tym elementem, który przekazywał to, co nasi ludzie tutaj żyją. To były właśnie tematy związane z obroną ich habitat, gdzie mieszkają, ale muszą czasami bronić się przed wielkimi koncernami, które niszczą przyrodę, wycinając drzewa, handel drzewem, poszukiwacze złota, którzy i ze strony, powiedzmy, Brazylii, i ze strony Boliwii, i ze strony Peru niszczą, używając różnych chemicznych czynników do poszukiwania złota. Później wielkie mafie narkotyczne. To są rejony, gdzie dawniej nie można było zobaczyć upraw koki. Obecnie ze strony Boliwii nasz rejon Chiquitania, Pando, Beni, to są teraz poprzez decyzję rządu są niszczone wielkie terytoria, wycinane drzewa i zaczyna się uprawa koki. A co z tym wiąże się? Pojawiają się nowe mafie narkotyczne z Brazylii, z Meksyku, które to mafie doprowadzają do, i to też była mowa w czasie synodu, był nawet poświęcony moment, kiedy wspominało się tych Indian, którzy zostali w ostatnich czasach zamordowani przez różne mafie. To są ludzie, którzy bronią swojego prawa do swojego terenu, do swojego, bym powiedział, spokoju. I w tym wszystkim Kościół obecnie zajmuje pierwsze miejsce, bo ci ludzie nie mają wsparcia ze strony rządu, a tym, którzy daje w jakiś sposób oparcie i bezpieczeństwo, to jest Kościół. Można by było tutaj podać wiele przykładów tych, którzy właśnie zginęli, żeby można tak powiedzieć, na posterunku pracy, oddając życie za tych, których nikt nie broni.
Dlatego, cóż mogę więcej powiedzieć? Mówię, nie jestem przygotowany, nie byłem przygotowany, żeby coś więcej konkretnego powiedzieć. W każdym razie nie było wielkich dyskusji w czasie synodu, jak to czasami słyszało się w różnych wywiadach na zewnątrz. Była atmosfera wielkiego spokoju, modlitwy, czuło się obecność Ducha Świętego. Nikt nikogo nie atakował wewnątrz. Była wymiana zdań, opinii. Oczywiście, jak papież powiedział, nie chcę poezji, tylko mówcie o konkretnych sprawach i starajcie się dać mi jakieś odpowiedzi na te problemy. Była mowa na temat święceń Viri Probati, była mowa na temat obecności kobiety w życiu Kościoła. Kiedy się mówiło na temat diakonatu, papież ponownie zwrócił się do nas, wyjaśniając, że odnowił komisję, która wcześniej została powołana, aby zbadać właśnie temat diakonatów w pierwszych wiekach Kościoła, na czym ten diakonat kobiety polegał. Czy to był w tym sensie sakramentalnym, czy może miał inne wymiary. Mi się wydaje, że nie trzeba bać się, aby mówić o tych tematach i widzimy, że rola kobiety przez papieża Franciszka jest doceniana. Jeżeli zwrócimy uwagę, zresztą siostry, które pracują w Amazonii, widzą, że kobieta w życiu społeczności zajmuje bardzo ważne miejsce. W czasie pracy z jednej z grup, gdzie uczestniczyłem, właśnie była mowa na temat roli kobiety we wspólnocie, w wiosce. Więc mówią, że kobieta cały dzień jest z rodziną. Mężczyźni wychodzą, powiedzmy, w busz, na łowy. Jak wracają, śpią, odpoczywają i całe 24 godziny jest kobieta tą osobą, która utrzymuje dom, rodzinę. Dlatego mówią, dlaczego kobieta nie może być odpowiedzialną za na przykład prowadzenie wspólnoty religijnej. Dlaczego nie może być odpowiedzialna, powiedzmy, za parafię? Mamy w Boliwii i w Peru, już nie pamiętam, zgromadzenie zakonne, które idzie, siostry zakonne, które idą w takie miejsca, gdzie nie ma obecności kapłana. Więc siostry zakonne mają pozwolenie na wszystko, oprócz odprawiania mszy świętej. Mogą uczestniczyć, asystować przy W błogosławieństwie małżeństw, mogą chrzcić, rozdzielają, udzielają komunię świętą, którą ksiądz, powiedzmy miesiąc czy 2 miesiące wcześniej konsekrował. Ale znowu trzeba pamiętać o tym, że obecność księdza jest potrzebna. Dlatego wiele razy pojawiało się na ustach miejscowych ludzi, że nie chcą mieć już księży, powiedzmy turystów, to znaczy w tym sensie, proszę źle nie zrozumieć, którzy przyjadą, mszę odprawią, dzień, 2 dni pobędą we wiosce i później znowu może być kilka miesięcy czy pół roku nie ma obecności księdza. Proszą o obecność księdza, który będzie z nimi, który będzie mówił ich językiem, który będzie dzielił radości i troski z całą wspólnotą. Piękne słowa powiedziała jedna z uczestniczek, kiedy była mowa na temat księży, którzy mówią, nauczą się ich języka. Mówi, kiedy usłyszałam w swoim języku słowa z Pisma Świętego, mówi, tak się poczułam, jakby Pan Bóg do mnie mówił w moim języku. Mówię, są, przepraszam, to są takie różne tematy, które w tym momencie przychodzą mi na myśl.
Księże biskupie,
Można by było tu jeszcze wiele rzeczy innych powiedzieć. W każdym razie synod o Amazonii ja to odczułem jako przejście Ducha Świętego. Duch Święty nas tam naprawdę prowadził w takim wymiarze czysto duchowym, w spokoju, bez wielkich dyskusji, gdzie dochodziłoby tam do rozlewu krwi, w cudzysłowie. Naprawdę to był moment, kiedy było i czuło się, że jest wielkie przejęcie się Kościoła katolickiego tą częścią Kościoła partykularnego, jakim jest Kościół w Amazonii, który 9 państw abarka, znaczy obejmuje.
serdeczny Bóg zapłać, księże biskupie.